W dniu, w którym najbardziej potrzebowałam oddechu, mój syn zabrał mi całe powietrze. Eleanor Ellie Price zamarła na długą chwilę. Siedziała w swoim starym, wytartym fotelu, tym samym, który kupiła, gdy Jackson skończył siedem lat, za pierwszą przyzwoitą pensję, jaką zarobiła, sprzątając domy na wzgórzach Hollywood. Przed nią ekran telefonu komórkowego jaśniał powiadomieniem, które zmroziło jej krew w żyłach. Dostępne saldo zero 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 U S D. Przeczytała to raz i drugi, i jeszcze raz. Ręce jej drżały nie ze starości, chociaż miała sześćdziesiąt osiem lat, ale z powodu czegoś głębszego, tego chorobliwego węzła, który tworzy się, gdy dusza rozumie, ale serce odmawia przyjęcia prawdy. Zadzwoniła do banku. Robot, a potem człowiek. Powiedzieli jej, że operacje zostały wykonane online. Przelewy na łączną kwotę ponad osiemdziesiąt tysięcy dolarów. To była praca całego jej życia, jej oszczędności, jej bezpieczeństwo. A dokąd poszły pieniądze? Zapytała drżącym głosem. Wszystko zostało przelane na konto na nazwisko Jackson Arthur Price. Proszę pani, odpowiedział obojętnie pracownik. Czy chce pani zgłosić oszustwo? Eli nie odpowiedziała. Rozłączyła się, cisza wypełniła dom. Wtedy zadzwonił telefon stacjonarny. Eli, kochanie, widziałaś Instagrama swojego Jacksona? To był podekscytowany głos Doris, jej sąsiadki. Jest w Rzymie, dziecko. Je w drogich restauracjach z żoną i teściową. Co za życie. Eli przełknęła ślinę. Otworzyła profil syna. Tam był Jackson, jej jedyny syn. Uśmiechnięty, z kieliszkiem w dłoni obejmujący Tanię, swoją żonę i Rondę, teściową, która zawsze patrzyła na nią z góry. Podpis: Rzym, mój nowy początek. Zasługuje na to. A w komentarzach Tania napisała: Dobre rzeczy przychodzą do tych, którzy czekają. Dziękuję za wszystko, teściowo. Z emotikonem pieniędzy Eli nie płakała. Nie krzyczała. Po prostu stała tam, trzymając telefon jak rozpaloną cegłę. Wtedy bez niczyjej wiedzy uśmiechnęła się. Ale to był inny uśmiech. Zimny, ostry. Jakby w końcu zrozumiała coś, czego przez lata unikała. Gdzieś daleko pod rzymskim niebem Jackson podniósł kieliszek. Widzisz? Powiedziała Tania. To był dobry pomysł. I tak niedługo umrze. Lepiej wykorzystamy te pieniądze, zanim pójdą na rachunki medyczne. Ronda, jej matka, zaśmiała się szorstko. Stara, nieświadoma kobieta. I tak nic by z tymi pieniędzmi nie zrobiła. Jackson nic nie powiedział, ale coś w nim drgnęło, odległe echo głosu matki. Trzymaj się, synku. Jutro coś zjemy. Tej nocy Eli wzięła swój notatnik z przepisami i napisała drżącą ręką. To nie jest koniec. To początek mojej ciszy, a moja cisza będzie bolała bardziej niż jakikolwiek krzyk. Potem zasnęła. W tym czasie w Rzymie Jackson chwycił za telefon. Powiadomienie z banku. Konto zablokowane z powodu podejrzanej aktywności. Pojawiła się pierwsza rysa, a Jackson nie wiedział, że jego matka w ciszy już zaczęła działać. Świt w South Central jeszcze się nie przebił, gdy Eli wstała.
Kości jej trzeszczały, ale tym razem nie czuła się stara. Coś nowego pulsowało w jej wnętrzu. Determinacja. Podgrzewając wodę, gwizd czajnika przeniósł ją w przeszłość. W wieku czternastu lat, sprzątając domy w Brentwood. W wieku siedemnastu lat, w ciąży z Jacksonem, porzucona przez jego ojca. Nie płakała. Zacisnęła szczęki i szukała więcej domów do sprzątania. Wychowała Jacksona sama, nosząc go na plecach, gdy prała cudze ubrania. Był całym jej światem. Gdy Jackson skończył szesnaście lat, powiedział jej: Mamo, jak będę bogaty, kupię ci dom, w którym zimno nie będzie przenikać przez ściany. Odpowiedziała: Nic mi nie kupuj, synu, tylko o mnie nie zapomnij. Potem przyszły studia. Eli sprzedała jedyny kawałek ziemi, jaki zostawiła jej rodzina, skrawek gruntów w wiejskiej Georgii, aby zapłacić czesne Jacksona. Mój syn będzie księgowym, mówiła z dumą. I został nim. Ale to na studiach poznał Tanię, dziewczynę o uśmiechu z magazynu i wyrachowanej duszy. Od pierwszego spotkania Eli poczuła ucisk w żołądku. Tania i jej matka, Ronda, pochodziły z rodziny, która udawała, że ma więcej niż w rzeczywistości. Nie wiem, jak Jackson tu dorastał, szepnęła kiedyś Tania w domu Eli. To wygląda jak schronisko. Stopniowo Tania zaczęła oddalać Jacksona od matki. Wizyty stawały się rzadsze, wymówki bardziej wymyślne. Mamo, Tania mówi, że za bardzo mieszasz się w nasze życie, powiedział pewnej nocy. Eli tylko w milczeniu posprzątała ze stołu. Ronda teściowa była mistrzynią zawoalowanych obelg. Pani Eleanor, z pieniędzmi, które pani zaoszczędziła, nie myślała pani o przeprowadzce do lepszej dzielnicy? Eli zrozumiała, że one nie chciały jej daleko. One nigdy nie chciały jej blisko. Podejrzenia Eli zaczęły się od drobnych szczegółów. Wyciąg bankowy, który nigdy nie dotarł, polisa ubezpieczeniowa, której nie pamiętała. Wtedy zwróciła się do Waltera, swojej pierwszej miłości, teraz emerytowanego prawnika. Walter, jak mogę sprawdzić, czy ktoś nie używa mojego nazwiska do dziwnych rzeczy? Przez tygodnie Walter przeglądał dokumenty. Prawda była brzydka. Eli, twój syn wpisał cię jako poręczyciela na wspólnym koncie. Podpis został sfałszowany. Od sześciu miesięcy stopniowo wypłacają pieniądze. Eli nie płakała. Wzięła tylko papiery. Ból zdrady był głęboki, ale bardziej bolało potwierdzenie, że jej syn nie był tylko zmanipulowany. Stał się aktywnym uczestnikiem. Kradzież na wielką skalę na wycieczkę do Rzymu była tylko ostatnim ciosem w planie, który już był w toku. Jackson nie tylko ukradł jej pieniądze. Ukradł pamięć o chłopcu, którego wychowała. A Eli w swojej ciszy wiedziała, że nie może już być matką, która wybacza. Musiała być kobietą, która domaga się sprawiedliwości. Cisza Eli nie była już ciszą ofiary. Była ciszą drapieżnika w oczekiwaniu. Pewnego dnia, sprzątając pod fotelem, znalazła białą, zgiętą i ukrytą kopertę. W środku dokument, który sprawił, że powietrze zamarło jej w płucach. Szkic testamentu.
Zgodnie z nim rzekomo przekazywała swój dom i oszczędności Jacksonowi w razie śmierci. A na dole nieudolnie podrobiony jej podpis. Chciał mnie zabić na papierze, powiedziała Walterowi, jej głos pozbawiony emocji. Walter spojrzał na nią. Eli, to niebezpieczne. Gdyby to zarejestrował, mogłabyś stracić dom, nie wiedząc o tym. Nie minęły nawet trzy dni, gdy otrzymała telefon od doktora Evansa. Muszę z panią porozmawiać, pani Eleanor. Dziś, jeśli to możliwe. W gabinecie lekarz przywitał ją ze współczuciem, które pachniało pożegnaniem. Zrobiliśmy nowe badania krwi. Wyniki nie są dobre. Ma pani białaczkę. W zaawansowanym stadium. Szacujemy, że zostało pani około sześciu miesięcy. Eli zamarła, wpatrując się w plamę wilgoci na ścianie. Żadnej łzy, żadnego pytania. Rozumiem to wszystko, co powiedziała. Ile kosztuje godna śmierć? Lekarz, zakłopotany, mówił o chemioterapii, agresywnych terapiach. Czy to skróci mi życie? Zapytała. Niekoniecznie. Więc nie. Nie podoba mi się pomysł, żeby śmierć zastała mnie w szpitalnej koszuli. Przed wyjściem odwróciła się. Sześć miesięcy wystarczy. Na to, co muszę zrobić, to więcej niż wystarczająco. Tej nocy wyjęła spod łóżka drewniane pudełko. W środku notatnik, wycinki i jedyne zdjęcie Jacksona z dzieciństwa. Patrzyła na nie przez długi czas. Potem z Walterem poszła na policję. Nie jako zdradzona matka, ale jako obywatelka. Zgłosili fałszerstwo podpisu, próbę przywłaszczenia mienia i załączyli dowody. Następnie zażądali prewencyjnego zamrożenia konta bankowego, powołując się na klauzulę dotyczącą podejrzenia nadużyć finansowych wobec osoby starszej. Tymczasem w Rzymie Jackson, szukając w e-mailu potwierdzenia lotu, znalazł ukryty folder. Automatyczną kopię zapasową wiadomości Tani. Tania, mamy już prawie wszystko. Idiota niczego nie podejrzewa. Jej odpowiedź zrobione. Jak tylko wrócimy, zostawiamy go. Jackson poczuł, jak żołądek podchodzi mu do gardła. Zamknął komputer i udawał, że śpi. Ale po raz pierwszy od dawna pomyślał o matce. O jej głosie, o jej uścisku i o tym, jak mówiła, nikt nigdy nie zatroszczy się o ciebie tak jak ja. Chciał zadzwonić, ale nie zrobił tego. Eli ze swojej strony niczego nie oczekiwała. Na pierwszej stronie swojego nowego, czerwonego notatnika napisała: Mojemu synowi, Jacksonowi. Dałam ci moje życie z miłością, a ty bez mrugnięcia okiem odebrałeś mi godność. To nie jest zemsta. To sprawiedliwość. A sprawiedliwość to wszystko, co mi zostało, by umrzeć w pokoju. Matka w niej umarła, ale kobieta się obudziła.
Jackson wierzył, że piekło to miejsce ognia i krzyków. Nie wyobrażał sobie, że może być tak zimne jak brukowane ulice Rzymu, ani tak upokarzające jak odrzucona karta w restauracji. W mniej niż czterdzieści osiem godzin został bez pieniędzy, bez aktywnych kont, z dwiema kobietami patrzącymi na niego jak na żebraka. Bezużyteczny idiota! Krzyknęła Tania na środku ulicy. Mówiłam ci, żebyś nie ufał swojej biednej mamusi. Tej nocy Ronda i Tania opuściły go w pokoju hotelowym. Jackson został sam z brzęczeniem zdrady w uszach. W tym czasie w Los Angeles Eli splatała ostatnie nici swojego planu. Z pomocą Waltera aktywowała międzynarodową blokadę kapitału, powołując się na skargę o oszukańcze wykorzystanie kont osoby starszej. Wydano ostrzeżenie dotyczące wjazdu Jacksona na terytorium U S A. To nie była zemsta, nie było nienawiści. Była sprawiedliwość. W swoim czerwonym notatniku napisała: to, na co się pozwala, powtarza się. A to, co się powtarza, gnije. Nie urodziłam złodzieja, ale świat go nim uczynił. Spotkanie w ambasadzie było spektaklem wstydu. Wyjaśniono mu, że w U S A toczy się postępowanie, że środki zostały zamrożone i że będzie musiał się z nich rozliczyć po powrocie. Wyszedł z pokonaną miną. Pomyślał o matce i wiedział, że to wszystko jej sprawka. I wtedy, jak zagubione dziecko, wykręcił jej numer. Mamo, powiedział, gdy tylko odebrała. Po drugiej stronie słuchawki Eli była w swojej kuchni, przesiewając fasolę. Mamo, co zrobiłaś? Zabrano mi wszystko. Jestem sam. Eli milczała. Wzięła głęboki oddech i odpowiedziała spokojnym głosem. Niczego ci nie zabrałam, synu. Po prostu zatrzymałam to, co ty zabierałeś mnie. Mamo, chcą mnie aresztować. Mówiłaś, że zawsze będziesz przy mnie. Byłam, dopóki ty nie przestałeś być przy sobie. Proszę, pomóż mi. Naucz się, powiedziała i rozłączyła się. To był pierwszy raz, gdy pozwoliła sobie pomyśleć, że jej syn musi cierpieć, aby zrozumieć. Tej nocy Eli nie spała. Usiadła i napisała do niego list. To nie było pożegnanie, ale emocjonalny testament, który zostawiła na ostatniej stronie czerwonego notatnika. Mój drogi Jacksonie, byłeś moją walką, moją siłą, moją dumą. Dałam ci to, co miałam i to, czego nie miałam. Ale zapomniałeś, kim jesteś. Nie nienawidzę cię, ale nie jestem już kobietą, która czeka w milczeniu. Teraz jestem tą, która cię uczy, nawet jeśli to boli. A jeśli kiedykolwiek naprawdę pożałujesz, ten list tu będzie. Nie po to, by cię ratować, ale byś nie mógł powiedzieć, że nikt cię nie ostrzegł. Na końcu listu narysowała małe serce. To była najsłodsza rzecz, jaka jej pozostała. Eli nie powinna być w Rzymie. W wieku prawie siedemdziesięciu lat jej ciało drżało, ale nie ze strachu. Podtrzymywał ją cel. Sprzedała kilka rzeczy. Blender, stare lustro, aby opłacić bilet. Podróżowała, by zamknąć cykl. Nie jako matka, ale jako świadek. Walter czekał na nią na lotnisku. Udało mu się załatwić specjalne pozwolenie, aby Eli mogła być obecna, gdy Jackson będzie podpisywał swoje oświadczenie w ambasadzie.
Kiedy Jackson zszedł do hotelowego lobby, zobaczył czekającą na niego Tanię, w okularach przeciwsłonecznych i czerwonym płaszczu, który wyglądał na pożyczony. Czego chcesz? Zapytał. Zobaczyć, jak upadasz. Ból tych słów już go nie dotykał. W ambasadzie poczekalnia była biała i cicha. Jackson się pocił. Każda minuta ciągnęła się jak godzina. Wtedy drzwi się otworzyły i weszła Eli. Miała na sobie szary sweter, długą spódnicę i ciemny szal na ramionach, zakrywający jej przerzedzone od chemioterapii, której odmówiła, włosy. Jej oczy spotkały się z oczami Jacksona. Co ty tu robisz? Zapytał, jego głos się załamał. Przyszłam zobaczyć, jak podpisujesz, powiedziała. Nie jako matka, jako świadek. Tania zaśmiała się szorstko. Jakie to słodkie. Staruszka przyszła na swój ostatni występ. Eli spojrzała na nią, nie z nienawiścią, ale z litością. Nauczyłam go czegoś, czego on już nigdy nie będzie miał. Wybaczenia. Tania zadrwiła. Wybaczenia? Pani syn to porażka. Wychowała pani pasożyta. Nie, wychowałam dobrego chłopca. Ty go w to zmieniłaś. A on na to pozwolił. Jackson zamknął oczy. Eli podeszła, podając mu żółtą kopertę. Oto twoje zdjęcia. Twoje pierwsze listy. Dotrzymałam swoich obietnic, synu. Jackson podpisał dokumenty. W tym momencie kamera turysty nagrała fragment ostatniego dialogu. Obrazy pokazywały Eli stojącą, mówiącą: Byłeś moim życiem, ale ja nigdy nie byłam twoim. Nie urodziłeś się, by mnie kochać, tylko by służyć jako moje lustro. Nagranie stało się wirusowe. Na ulicy Eli się zatrzymała. Tutaj się rozstajemy. Mamo, próbował. Już ci wybaczyłam. Problem w tym, że ty jeszcze nie wybaczyłeś sobie. Jeśli chcesz coś zrobić, żyj z tym, co zrobiłeś i spraw, by miało to znaczenie. Odwróciła się i odeszła. Nigdy więcej go nie zobaczyła. Tej nocy Jackson otworzył kopertę. Zdjęcia, list. Ukląkł na podłodze i płakał, nie z powodu kary, ale ze wstydu. Jackson wrócił do U S A jak duch. Bez walizek, bez obietnic. Przeszedł przez ulicę South Central. Każdy róg niósł echo, wspomnienie. Z daleka zobaczył matkę siedzącą na bujanym fotelu, uśmiechającą się do dzieci z sąsiedztwa. Nie przeszedł na drugą stronę ulicy. Po prostu ją obserwował, zostawił torbę z pączkami na ganku i odszedł. Eli nie podniosła wzroku, ale go poczuła. W następnych tygodniach Jackson wracał. Zostawiał kwiaty, ciastka, liścik bez imienia. Nigdy nie odważył się zapukać. Pewnej nocy Eli wzięła swój czerwony notatnik i napisała ostatnią notatkę. Mój synu, miłości się nie żąda, miłość się daje. Jeśli to zrozumiałeś, to nie jesteś już zagubiony. Nie szukaj mnie, gdy odejdę. Będę w każdym błędzie, którego zdecydujesz się nie powtórzyć. Jeśli chcesz sobie wybaczyć, zacznij od innych. Podpisała się i włożyła do koperty. Dla Jacksona. Poranek, w którym przestała oddychać, był jasny.
Sąsiedzi znaleźli ją spokojną, z czerwonym notatnikiem i kopertą na kolanach. Jackson nie został powiadomiony, ale wiedział. Pobiegł do domu, zobaczył otwarte drzwi i wszedł. Ukląkł przy ciele matki, dotknął jej zimnych dłoni. Obok niej znalazł kopertę. Otworzył ją, przeczytał każde słowo szeptem i płakał w ciszy, tak jak ona. W pudełku było jego zdjęcie z dzieciństwa z notatką na odwrocie. Wciąż w ciebie wierzę. Synu, Jackson wziął zdjęcie, usiadł na jej bujanym fotelu na podwórku. Spojrzał w niebo i zrozumiał, że stracił matkę. Ale być może wciąż może odnaleźć siebie. Sąsiedzi mówili, że mężczyzna od pączków zamieszkał w tym domu. Bez nowych mebli, bez luksusów. Tylko stary fotel, czerwony notatnik i zdjęcie na półce. Ci, którzy odchodzą, robią miejsce. Ci, którzy zostają, czasami wypełniają je pamięcią, a czasami odkupieniem.